Smartfonem z nowej linii MyPhone'a jest pozycjonowany na średniej półce cenowej, czyli okolice 600, 500, 600 zł, Duosmart. Z nazwy już wynika, że jest to Dual SIM, no ale jeszcze dla porządku przeczytajmy, co jest na opakowaniu. 4,3-calowy wyświetlacz IPS z GorillaGlass. 8, zwracam uwagę, 8-megapikselowy aparat, mam nadzieję, że rzeczywiście taki zamontowano i kamerka VGA na przodzie. Procesor dwurdzeniowy A9 z taktowaniem gigaherca i do tego tutaj na opakowaniu zabrakło informacji, ale podejrzewam, że będzie gigabajt RAMu już. 512 by było trochę mało. Kamera nagrywa filmy HD 720. Dwa zakresy GSM 2 UMTS. HSDPA, HSUPA to bez zmian. Android, co ciekawe, 4.04. Czy rzeczywiście? Zobaczymy. No i naturalnie wbudowany GPS i czytnik kart microSD. No dobra, to wyciągamy telefon z opakowania. Jeszcze zanim obejrzymy telefon, szybki rzut oka na zestaw. Kabel jest, jest zasilacz. Już chyba nie będę sprawdzał, bo pewnie jest taki sam jak w tańszym modelu 1-amperowy. Bateria, o, w tym egzemplarzu nie ma instrukcji, ale to mam nadzieję przypadek. Pamiętajcie, to są egzemplarze testowe i zestaw po prostu jest najwyraźniej niekompletny. W sklepach na pewno instrukcja będzie i mam nadzieję, że nie będzie gorsza niż w najtańszym modelu. Tu bateria ma 1800 mAh, czyli też nie jest zbyt ogromnej pojemności, no ale producent zapewnia, że ten telefon ma dosyć długo działać na baterii. Zobaczymy. Producent pisze o 3 dniach. No, ciekawe, czy nie skłamał, bo to wygląda naprawdę dobrze, mimo niewielkiej pojemności baterii. Zestaw słuchawkowy. O, ten wygląda szczerze mówiąc słabo. Ten wygląda słabo. Cieniutki kabelek. Cieniutki kabelek, zwykłe douszne pchełki z tworzywa. Rewelacji chyba nie będzie, obawiam się bardzo. I cienki kabelek. No a sam telefon? Sam telefon. Matowy tył. Z fajnie wyprofilowaną okolicą 8-megowego aparatu. Wyświetlacz, gładka tafla jak zwykle. Faktycznie jest Android 4.04, przynajmniej tak nam głosi napis na folii. Telefon już smuklejszy niż ten najtańszy. Z boku włącznik i przyciski głośności na tej samej ściance zgrupowano. Od góry pozostały mikro USB i jack słuchawek. I cóż, spróbuję zajrzeć jeszcze pod klapkę dla porządku. Klapka oczywiście znów na zatrzask. Dwa sloty na standardowe SIMy. Przy czym o, tutaj się doczytaliśmy, że SIM 2 tylko goły 2G obsługuje, 3G mamy tylko na pierwszym slocie. Wejście na kartę microSD. No i w zasadzie tyle. Złożymy ten telefon Jeszcze szybki rzut oka raz. Oczywiście zapraszam do obejrzenia galerii zdjęć, bo tak na filmie to niekoniecznie wszystko dokładnie możecie zobaczyć. Też wygląda nieźle. Nie trzeszczy w ręku. Jakościowo myślę, że będzie w porządku. Oczywiście wszystko Wam zrecenzujemy, bo na razie, tak jak widzicie, to jest tylko opakowanie i pierwsze wrażenia. Pierwsze wrażenia jak najbardziej pozytywne. Mam nadzieję, że tak pozostanie, ale tego nie rozstrzygajmy jeszcze za wcześnie.